Dzień dobry. Obiecuję, że dzisiaj będzie bardzo krótko. Mam tylko jednego, ale za to bardzo ważnego newsa, którym chciałem się z wami podzielić. W niedalekiej przeszłości, a dokładnie w momencie, gdy kręcę ten filmik 2 dni temu, 26 września 2023, firma Presonus wypuściła wersję 6.5 swojego sztandarowego DAW-a, czyli Studio One. Wraz z tą wersją rozpoczęło się wsparcie natywne dla Linuxa. Wersja 6.5 Presonus Studio One jest dostępna od tego momentu również dla Linuxa. Niestety jest to póki co wersja beta, ale za to można ją sobie ściągnąć i popróbować za darmo. Ja to zrobiłem. Zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, mam wersję demo Studio One dla Linuxa zainstalowaną. Odpalmy to sobie. On do działania wymaga sesji Waylanda, nie chodzi pod X11. Wymaga też akceleratora graficznego. No ale teraz powiedzmy, że wszyscy mają. Wiesza się jak wściekły. U mnie się wiesza na skanowaniu pluginów niektórych VST. Tym razem przeszło. Utwórzmy sobie jakąś nową sesję i rozejrzyjmy się po interfejsie. To jest mój pierwszy kontakt z tym programem. Jestem podjarany na maksa. Co my tu mamy? Pusty interfejs. Dobra. Dodaj ścieżkę. Co my tu mamy? Mono, stereo, instrument, automation track. Na osobnej ścieżce automatyka? No dobra, niech będzie. Dobra, niech będzie mono. Można to powiększyć, można. Nagrywanie, uzbrojenie ścieżki. O, wygląda, że trafiłem z wejściem. Audio setup. Tutaj możemy sobie dodać albo pousuwać, albo poustawiać wejścia i wyjścia interfejsu. Dobra, ja to zostawię na razie, nie będę się tym bawił. Nagrajmy coś. Transport jest na dole. Aha, czyli od razu jedzie. Raz, dwa, trzy to jest moje pierwsze nagranie w programie Presonus Studio One, wersja 6.5 dla Linuxa. I teraz zobaczmy, czy to zagra.
Aha, czyli od razu jedzie. Raz, dwa, trzy, to jest moje pierwsze nagranie w programie Presonus Studio One, wersja 6.5 dla Linuxa. No i pięknie, wygląda, że działa. Co my tu jeszcze mamy? To jest edycja klipu i mikser. Ależ jestem zajarany tym programem. Jak tylko wyjdzie wersja stabilna, natychmiast ją kupuję. Natychmiast. Jestem po prostu niesamowicie szczęśliwy, w jakich czasach żyjemy. Jeżeli chodzi o audio pod Linuxem, no w zasadzie mamy dostęp do najlepszych programów. Jest Bitwig Studio, jest Presonus Studio One, znaczy za chwilę będzie, jest Tracktion Waveform, jest Mixbus, jest Ardour, jest oczywiście Reaper. Z dużych graczy brakuje jedynie Cubase'a, Pro Toolsa i nie wiem czego jeszcze. Tyle chyba w zasadzie. Dobra, to ja mam na dzisiaj tyle i mam nadzieję do zobaczenia niebawem w kolejnym materiale. Na razie.